We are drawn by the rhythms that beat through our hearts. The world is
Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drogi po puchar w FIFA 14 World Cup w Ultimate Team. Po ostatnich dwóch dosyć dużych openingach, na które wydałem ponad 100 tysięcy coinsów, stworzyłem sobie właśnie taki oto skład. Jest trochę zmodyfikowany. No i zacznijmy może tutaj od dołu, od bramkarza. Mamy DG, potem mamy Jordi Alba, Chiellini, Sergio Ramos, myślę, że chyba jeden z najlepszych obrońców w FIFA. Potem mamy Maggio, no tutaj prawa strona troszeczkę kuleje, ale będę starał się tutaj nadrabiać moim skillem. Potem mamy De Rossiego, już go znacie z poprzednich odcinków, Shirokow, Ozil, czy tam Ozil, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, to i tak brzmi śmiesznie. Myślę, że też chyba dosyć ciekawy środkowy pomocnik ofensywny, aczkolwiek za nim osobiście nie przepadam, no ale zobaczymy, jak się będzie nim grało. Potem mam jeszcze Elię na lewym skrzydle, jego też już znacie. I na prawej stronie mam Müllera. Po ostatnim openingu właśnie Müller nam się trafił. Myślę, że jak znalazł, będzie się tutaj dogadywał z Gomezem na szpicy. No zobaczymy, jak ten skład będzie działać, czy będzie mi się lepiej grało, czy nie. Wszystko okaże się podczas rozgrywki. No i tutaj mamy na początku na ławce rezerwowej Lukaku na zmianę, potem Dawida Villę, jeśli by się nie sprawdził Elia, Negredo, Snyder, Vieirinha, Raul Albiol i Papadopoulos. Potem jeszcze Dzeko, Papadopoulos, Spahic, Kerżakow, Clichy. No i tak to się mniej więcej prezentuje. No myślę, że dosyć już tutaj ciekawy skład kreuje nam się powoli. No i cóż, zobaczymy, czy nam wyjdzie. Także zapraszam Was już teraz na skróty poszczególnych spotkań. O, koleś do ogrania. Kurde, tego prawego obrońcy nie mam jakiegoś dobrego, mam jakiegoś ogóra.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami ekscytujące 90 minut zmagań pucharowych.
A wy kogo macie na prawej obronie?
Wszystkich.
Mhm. Wszyscy grają na jednej, tak? Jakie slow motion mam, czaisz? Jakby mecz, kurde...
Robi się niebezpiecznie.
Lol. Ale strasznie.
Dograł w pole karne.
I...
No, stanął na wysokości zadania.
Ja bym na twoim miejscu wyszedł.
Później.
Dawaj.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Strzela, broni i grają dalej.
Czy to oddaje strzał? No, błysnął teraz refleksem.
Nie temu.
Czy to wykorzysta?
Lol.
Już ty będziesz kupował Destiny?
Będzie strzelał? I mamy gola, proszę państwa.
Nie wiem, gol. <laughs> Nie wierzę, takie było złe podanie, ale Gomez tam przepchnął typa.
Trzeba przyznać, że zupełnie wywiódł bramkarza w pole.
Lol.
Niby lekkie uderzenie, ale bramkarz bez szans.
Easy.
Tak, zrobił dokładnie to, co trzeba.
Gomez.
Jarasz się, jarasz.
A ja sobie obejrzałem filmik z Wiedźmina i stwierdziłem, że może jednak
Ale podanie.
Czy to wykorzysta?
Nie kup.
kupię od razu oryginała.
Uderzenie? Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Uuu, bogato, bogato. <laughs>
No, będzie gol? Gol! I mamy
Nie!
Znaczy nigdy nie otworzę, chciałeś powiedzieć.
remis w tym spotkaniu.
Nie no, otworzyć otworzę, bo figurkę tam masz.
Wspaniała akcja, zasłużona bramka.
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika.
No powiedziałeś Boże, no to nie wprowadzaj ludzi w błąd.
Buzin.
Ciebie tylko wprowadzę.
No gol! No nie.
Piłkę. Czy to wykorzysta? No, piłkę odebrał i stracił.
No ja pierdziu. Dajesz, Elia.
Dobra pozycja do oddania strzału. Będzie szansa na bramkę. Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony. Dobra okazja.
Gomez. Jeszcze raz.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Ach.
Czy to wykorzysta?
Ozil. Aha. Nie wierzę, co taki slow motion, koleś ogarnij komputer, internet, cokolwiek.
Sędzia kończy pierwszą połowę, remis 1-1. Mamy remis po pierwszych 45 minutach. Komentarz, bardzo proszę.
Prowadzą rzeczywiście dość wyrównaną
I zaczęli drugą połowę meczu.
Dajesz, ale piła.
Jak zareaguje arbiter? Żółta kartka.
A dostał ją najlepszy strzelec w zespole.
Dobry odbiór na połowie rywala. Daniele De Rossi teraz ma możliwość zagrania do kolegi. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał.
No nie wierz.
Wpadłem z rangą.
Ale pudło i mamy remis.
Koleś miał jedną gwiazdę, które zamykał. Jedną gwiazdę. 5 sekundnego
No, ładne zagranie piętą do kolegi.
Aha.
Czy to wykorzysta?
Nie wierzę, jakiego gola straciłem.
Uderzenie, bramka dająca prowadzenie. Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
W futbolu najistotniejsza jest skuteczność.
Mario Gomez. Czy to wykorzysta?
Ale akcja Elia!
No prosto w zawodnika z pola.
Nie wierzę. Jeszcze mi się Patro zadowuje, lol. A, już teraz.
Czy to wykorzysta? Swoją interwencją Mario Gomez. Świetnie.
LOL! Co to było?
Czy to wykorzysta? Uderza w stronę bramki.
No, w końcu, Miller.
Gol! I mamy bramkę w tym spotkaniu.
Pierwszy gol.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi. A teraz Sanchez. Czy to wykorzysta? Ależ technika. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Tak jest!
Gol! Nie przypuszczam, żeby rywale podnieśli się w samej końcówce. Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę.
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika, którego nie upilnowali obrońcy.
Przegrywa i wyłączył lagi, kumacie go?
Wysokie podanie skierowane do Sancheza. Za chwilę wznowi grę bramkarz.
Dobry kolor.
No nie wierzę, ty. I działa normalnie teraz. No co za typ? Co za
Sergio Ramos. Jaka jest decyzja sędziego?
Czerwo, frajerze. Tak jest!
Ale brutalne wejście, słuszna czerwona kartka.
Do widzenia.
Miejmy nadzieję, że faulowany zawodnik nie nabawił się groźnej kontuzji.
Frajerze, ty głupi.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Czy to wykorzysta? Hernanes! Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. Gomez.
Ach.
Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu.
Dobra, wygrana pierwszy.
Koniec.
Pierwszy mecz wygrany.
Nieistotne, czy u góry, czy nie, nie wnikajmy w szczegóły.
Bym śmiał, jakby Troy nas wykierował.
Ja was wykieruję taktykami.
Ciśniem, ciśniem, bo uśniem, mundial się sam nie wygra. Pierwszy mecz wygrany. Ty, no ja jeszcze do tej pory rozegrałem 36 meczów i nie ma żadnego remisu. Też tak macie?
W czym?
Nie, ja mam 3 remis.
A ja jeszcze nie mam żadnego remisu. <laughs> No w fucie WC.
W czym? W FIFA? Ja mam 100 zwycięstw, jedna porażka, jeden remis, 10 porażek.
<laughs> Aha, i kto w to wierzy?
Siądziesz to?
A ile na kliknięcie?
5%.
Mhm.
Aha. Mhm.
Lepiej się tak nie chwal.
Anglia. Gram z Anglią.
Kłaniamy się Państwu. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie pucharowe i emocje na najwyższym poziomie.
A w ogóle to się gra tylko ciągle na jednym stadionie, nie?
No.
Tak trochę smutno.
Przeciwnicy.
W obronę tylko trafił. No i tam
Uderzenie w stronę
Ale jeszcze jeden jest opening, nie?
tego Ozila.
Bramkarz tym razem nie miał nic do roboty.
Tylko jeszcze nie wrzucony.
Mhm. I co tam trafiłeś?
Tak, ale trafił na napastnika, który ma jedną nogę.
Nic.
Kurwa, tam jest procesor tabletowy.
Tylko bramkarz przed nim strzela.
Dwa procesory tabletowe.
Obronił Miller.
I Miller!
Jedynie tam karta graficzna jest w miarę, ale...
I co, to Müller dobry?
No spoko. Nie jest jakimś drewnem. Spoko się nawet nim gra. Nie powiem.
Bardzo sprawne rozegranie przed zdobyciem gola, prawda, Włodek?
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Lol, koleś ma skład typowo na wrzutki, nie wierzę. Zgadnijcie, kto gra w atak.
Odnotujmy.
I co mu daje tamte? On gra na wrzutkę, a ja strzelam
Nie.
Remis w tym spotkaniu.
wrzutkę z Aguero.
Cholera, no i straciłem bramkę. Hummels mi strzelił. Hultaj.
Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główkował.
Do góry, ale nie ma gola.
Po co mi inne ligi? Jest hiszpańska, jest angielska, jest włoska, francuska, niemiecka, to
Ciągnął się rzeczywiście jak struna. Nie sięgnął tej piłki.
Diego Costa.
wystarczy.
No nie wierzę.
Więcej nie trzeba.
Diego Costa mi strzelił. No ja pierdzielę. Jeszcze pijany jest tej.
Świetnie to widać w powtórce, poradził sobie z obrońcami i bramka
Pijany jesteś?
Pijany jest.
dla nich.
Wspaniale.
Gomez. Nie ma reakcji arbitra. Dobra okazja na dośrodkowanie.
Ach, cholera, Özil.
Takimi strzałami go nie pokonają. Obrońcy, ależ walczą o piłkę. O to chodziło! No ładnie to przejął obrońca.
Elia! No matko.
Prosto w bramkarza. Daniele De Rossi.
Warszawa czy YouTube?
A widziałeś tego Gundogana, co ja wysłałem, Lukę?
Niebezpiecznie.
To stary w sumie.
Tak, widziałem.
Czy to wykorzysta?
Ale gol!
Ten YouTube czy Warszawa?
No i mamy
Gomez.
Co?
bramkę wyrównującą.
YouTube, cóż.
Ten? Dutch Soccer Song? Scooter Song?
Co?
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku.
No.
No wygraj skillem, a nie speedem.
Ale piła!
Czy to chcieli?
Nie, to koleś wygrywa speedem, a nie skillem.
No tak, no ale ty możesz skillem wygrać.
Spalony! What?
Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony.
Jak mam go ja mam takich wolnych obrońców, że nie ma bata, żebym ja
Jaki spalony?
No żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki.
cokolwiek zrobił.
Gomez.
Özil!
Wykorzysta. No, będzie strzelał.
Ależ pięknie zmieścił, masakra.
Zdobywają bramkę.
Zajebiście. Do przerwy udało mi się uratować wynik 3-2.
Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
Niezwykle ważna bramka.
Iri.
Nie wierzę, koleś mnie niszczy.
Sporo bramek w tej pierwszej połowie.
Pierwsza raz zostałem tak zniszczony.
Mamy rezultat 3-2.
Ile?
3, nie wiem, 5-2?
Bardzo ważny moment to było zdobyte bramka.
O nie.
No wchodź jak chce, ty, o co chodzi?
Kurde.
Kapitalnie bramkarz.
Ty, moja obrona nic nie robi.
Za moment wznowienie rzutu rożnego.
Papastopoulos!
Super, mój bramkarz się minął z piłką.
Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Nie wierzę. Trzeci gol z główki.
Bo nie wiem, to wchodzi, bo że ludzie lubią, to zwykle.
Bardzo sprawne rozegranie przed zdobyciem gola, prawda, Włodek?
Cóż za obrazek.
I grał do końca. Graliśmy sobie Waham.
Piękne dośrodkowanie.
Ale o, ale akcja.
Przeszedłeś w Watch Dogsy?
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na i tego bramce prowadzą w tym
Wow, jaki gol, Gomez!
To
What the
spotkaniu.
Miłosz?
fuck? Co?
Przeszedłeś Watch Dogsa?
No co ty? Dawno nie grałem.
A też.
Jaki gol? To są gole, a nie kurde jakieś główki.
Nasz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Aj, przeczytał. O nie, Diego Costa.
No, będzie gol!
No nie wierzę, no mój bramkarz, no co ty robisz?
Piłka do bramki. Jest bramka, mamy remis.
Kurde, żadnych z akcji gola nie strzelił, jakiś gunwa.
Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę. Świetnie, czy to wykorzysta?
No tak jest, Gomez co strzela u mnie, masakra jakaś.
To gol, który daje im prowadzenie. Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły. Po raz kolejny trafił, znakomicie ustawił się w polu karnym.
To jego specjalność.
Ty gol za golem, czaisz 5-4.
Instynkt łowcy bramek.
No, z tego miejsca, czy to dobra okazja?
Nie no, nie wierzę.
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
Diego Costa, no znowu mi strzela bramkę.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi.
Müller.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. To wysokie podanie jest skierowane do Mario Gomeza.
Ale akcja.
Ma miejsce do oddania strzału.
Ręka była w polu karnym, panie sędzio.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Będzie strzelał, obronił, ale piłka na boisku.
Kurde. Gomez.
I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Sam. Gomez.
Elia.
Czy to wykorzysta?
Elia, wariat.
Popisał się obrońca.
Kurde.
Dobre przejęcie.
Koniec, pierwszy remis. Ja pierdzielę.
Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończył to
5-5 było, nie wierzę.
Coś mówiłeś o remisach?
spotkanie.
No.
Czas na podsumowanie tego remisowego meczu.
Wykrakałem. Kuźwa, 5-5, nie wierzę, co to za wynik.
Wydaje się, że mimo wielu ataków nie potrafili wykorzystać swoich szans.
No to muszę patrzeć na mecz Anglików. Okej, dobra.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski razem ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Oddaje piłkę koledze.
Vamos, Aila, Plaila, Anita, Gustawaila.
Lam. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają.
Weź nie śpiewaj, bo YouTube mi za prawa autorskie jeszcze wywali ten.
Aguero! Kapitalnie to zrobił. Będzie rzut rożny.
No nie, jak się odbił.
Panupki!
Kurde.
No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Ja mam taką zajebistą piosenkę.
Wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczy.
Czy to wykorzysta?
No jaki gol!
Nie.
Piłka.
Bernard, co on strzelił? A ty mówisz, że jest ogórem, to jakiego gola mi strzelił?
No, to jest tam raz na ruski rok, no super.
Co on mi strzelił? Jakiego woleja mi załadował?
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To jest gwiazda.
Widzę, że ty lubisz takie rzeczy.
Gomez.
Ale piła!
No.
Czy to wykorzysta?
Boże, nie wiem, czy ja rano
Nie, słupek!
No.
Zabrakło słupek!
Kibol. Kibol.
Nie.
A już tam flary lecą, już. O, Chico, jak w domu. <laughs>
To jest stare, to jest tak głupie.
No, z tego miejsca można strzelać.
Wiem.
Jaka akcja!
Ale...
Jakby to celuchę wysłał.
Remis w tym spotkaniu.
Tak? Widziałeś to?
No, to jest tak głupie.
Masakra. Jaki gol.
Śmieszne.
Nie mogę na to patrzeć.
Duże brawa za strzelecki instynkt, ale i za wykonanie tego
<laughs> Na tą babę.
Idę w ogóle na to.
strzału.
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony.
<laughs> Ja nie wiem, to jest jego matka, czy co?
Nie trafiła w przeciwnika.
O, dobre.
Zdecydował się na strzał.
Ach, kurde.
No, nie utrzymał
Fajne.
Aha.
równowagi.
O Jezu, graj główkami i będziesz wygrywał, jak masz tam, nie wiem.
O ja.
Ty masz
Jaki lag był.
Jak główkami, jak ja mam Aguero.
kuna ogórok.
Nie wierzę, jaki lag był w takim podaniu.
O jest.
No come on. I Bernard drugiego gola mi strzelił.
Jak można mieć taki lepszy, pomachany, lepszy zawodników jakiś.
Czekaj, bo tam miłość przeżywa
Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Ale też podkreślmy
Co?
wojnę, to...
znakomitą asystę.
Co znakomicie zablokował dośrodkowanie.
To jest najlepszy bramkarz z Ameryki Południowej.
Po pierwszej połowie mamy 2-1.
Ale ja tak, aha, walnął kogoś lepszego na pewno ma jakiś, no i
Spoglądając na statystykę, to pierwszej części spotkania jest bardzo podobna, ale to co najważniejsze, to
Kurde, no come on. Co on ma za skład?
tak naprawdę bramkę mu zawalił
jednobramkowe prowadzenie tej drużyny.
Ale z drugiej strony chyba się ze mną zgodzisz, że wytypowanie
ten bramkarz jego.
No, u mnie Van Persie'ego ma koleś.
zwycięzcy w tym meczu pozostaje ciągle jeszcze wątpliwe.
Pierwszy raz widzę.
Ja pierwszy raz widzę Messiego i Ronaldo w jednym teamie.
I w tym momencie rozpoczynamy drugą połowę spotkania.
Mówię, taki skład, a nic nie gra.
No i
No nie, RVP.
czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Udaje mu się zakończyć.
Dawaj, Gomez, teraz. Dawaj. Dawaj.
Ale walczą o piłkę. Czy to wykorzysta?
Kurde.
Jest szansa?
Koleś wrzuca na Aguero i Messiego, dobra.
Okazja!
Już nie może nic zrobić, to biega z bocznymi i
No nie.
Nie, nie dał się zaskoczyć, a teraz
wrzuca.
Kurde, Anglia wygrywa. Nie,
wychwycił piłkę.
Zaraz pewnie Ronaldo na szpicę walni, żeby mieć na kogo wrzucić.
nie, nie.
Miller.
Ale piła. Dajesz. Elia, dobrze.
Czy to wykorzysta? Mario Gomez.
Gol! Z przewrotki Gomezem prawie strzelił.
Żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Uderzenie, brawo, ależ
Brawo.
No.
piękna interwencja.
Suarez wszedł za Di Maria na jeśli.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Jest w okolicy kolega.
Jakie złe podanie Ozil dał, no kurde. Skąd ty masz te 87 overalla, no?
Aguero. Wysokie podanie do Van Persiego.
Aha.
Tylko bramkarz przed nim.
A, Falcao.
Uderzenie w stronę bramki.
Nie wiem, czy
Gdyby dokładniej uderzył.
Nie rozumiem, jak ja wciskam zostawianie się moim obrońcom, to kurde zwalnia i tylko go wyprzedzają.
Posłuchajcie Państwo, jak świętują kibice gospodarzy. Rzut rożny. No i jeśli wykorzystają stały fragment gry, to piłka w siatce.
O nie. A, GG. Niestety nie awansowałem.
W powtórce widać jak na dłoni. Broni niepewnie, źle się ustawia. Atak spalony.
GG.
No, jest niemożliwe Messiemu zostawić ciutkę miejsca i on ładuje takie budy, że przekokszony ten Messi w tym trybie jest jakiś.
3-1 to ostateczny wynik tej potyczki.
Z lewa, prawa noga ładuje jak w hajsie. Z każdej pozycji strzela ten też trzeba to wiedzieć.
Dobra, jeszcze otworzę jedną paczkę sobie. A nuż coś trafię. Dawajcie Ronaldo jakiegoś, kurde.
Oczywiście Aguero obok strzela.
Uff.
Koleś nic nie grał, ale dwa cudowne strzały Messiego z niewiarygodnych pozycji.
João Moutinho trafiłem. Wow, super. Super partia.